W sobotę dwudziestego piątego kwietnia w Bibliotece Publicznej odbyło się kolejne spotkanie z cyklu Lekcja Historii w Bibliotece. W trakcie wręczono nagrodę laureatom szóstej edycji konkursu Znane Postaci Powiatu Kozienickiego oraz rozmawiano o książce Do socjalizmu przez więzienie śladami zbrodni bezpieki na ziemi kozienickiej w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć pięćdziesiąt sześć. Zgromadzonych powitała dyrektor placówki Elżbieta Stąpur. Następnie przystąpiono do wręczania nagród laureatom konkursu historycznego organizowanego przez Zespół Szkół numer jeden w Kozienicach przy współpracy z biblioteką Znane Postaci Powiatu Kozienickiego. Pierwsze miejsce zajął Patryk Korcz, autor pracy Aniołek o księdzu pułkowniku Stanisławie Sikorskim. Drugie miejsce zajęła praca zbiorowa Macieja Kutyły i Michała Wójtowicza o profesorze Tomaszu Mikockim. Były też dwa wyróżnienia dla pracy o Witoldzie Adamskim autorstwa Pauliny Brodowskiej i Katarzyny Kowalczyk oraz za pracę o profesorze Mikockim dla Weroniki Kowalczyk i Pauliny Kozieł. Laureaci otrzymali dyplomy i nagrody książkowe wręczane między innymi przez dyrektora Zespołu Szkół numer jeden Ryszarda Zająca i dyrektora Wydziału Promocji Kultury i Sportu w Urzędzie Miejskim Jarosława Traczyka. Jak poinformowała dyrektor biblioteki, nagrodzone prace mają być opublikowane w zeszycie Ziemia Kozienicka. Za przygotowanie młodzieży do konkursu podziękowania odebrały nauczycielki z zespołu szkół Iwona Stępień i Agnieszka Fila-Sadurska. Kolejna część spotkania poświęcona była rozmowie o książce Do socjalizmu przez więzienie śladami zbrodni bezpieki na ziemi kozienickiej w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym pięćdziesiątym szóstym autorstwa dwóch kozieniczan, Mariana Śledzia i Stanisława Praska. Książka wydana została w dwa tysiące czternastym roku i wówczas odbyła się jej promocja. Ukazuje ona działalność Milicji Obywatelskiej i Urzędu Bezpieczeństwa na ziemi kozienickiej po wojnie. Jest w niej także dużo wspomnień zebranych i spisanych od naocznych świadków wydarzeń. Tematykę książki pokrótce przybliżył jeden z autorów, Marian Śledź, który podkreślił, że główną ideą było odświeżenie pamięci o tych czasach. Następnie głos zabrał doktor Ryszard Śmietanka-Kruszelnicki, historyk, pracownik Instytutu Pamięci Narodowej. Podzielił się on ze zgromadzonymi swoją opinią na temat tej publikacji. Jak podkreślił, ma ona zarówno swoje plusy, jak i minusy.
Brakuje mi przede wszystkim od strony takiej technicznej, aparatu naukowego, chociaż mam świadomość, że panowie nie są zawodowymi historykami, ale ponieważ poruszają bardzo ważne kwestie, wydaje się, że tutaj powinno to występować, być może powinna być konsultacja z, z jakimś historykiem zawodowym.
Książka ta ma także swoje plusy, o których, jak podkreślił doktor Śmietanka-Kruszelnicki, również warto powiedzieć.
Porusza na pewno kilka wątków, które mnie zainteresowały i na pewno tymi wątkami się zajmę. Jest kwestia bardzo w sposób ciekawy opisana, jeśli tak można użyć, sprawa morderstwa Dwóch, dwóch ludzi z podziemia w P U B P Kozienickim i jest, Kozienickim jest kilka takich wątków związanych w ogóle z życiem w Kozienicach, może tak od strony społeczno-politycznej. Jest kilka ciekawych relacji, które są dla mnie na przykład przydatne od strony opisu pewnych wydarzeń.
Niektóre wątki poruszane w tym wydawnictwie będą dalej badane przez zawodowych historyków, pracowników I P N-u. Podczas spotkania wywiązała się także dyskusja o czasach opisanych w książce, czyli latach powojennych, kiedy na naszym terenie Urząd Bezpieczeństwa prowadził bezwzględne działania mające na celu zlikwidowanie ludzi będących przeciwnikami rodzącego się w naszym kraju systemu komunistycznego.